Witam, z tej strony Iwa. Dzisiaj przygotujemy intrakt z kwiatu dziurawca. Będziemy potrzebować rozdrobnione ziele dziurawca. Zbierając dziurawiec, zbieramy górne części kwiatu. Wkładamy do słoika. Ja tutaj mam około pół szklanki na taki słoik, który ma 900 ml, ale w sumie jest tam troszeczkę więcej jak pół szklanki. Zalewamy gorącym alkoholem. Co jest ważne, podgrzewając alkohol wkładamy go na ściereczkę i odkręcamy korek, bo jak widzicie, alkohol po podgrzaniu zwiększa swoją objętość i nam chce wykipieć. Zalewamy świeże ziele gorącym alkoholem. Trzeba jeszcze podgrzać. Zakręcamy i pozostawiamy na minimum 14 dni i w tym czasie będą nam się łączyć składniki tej nalewki. Co jest bardzo istotne, trzeba zostawić na parapecie albo gdzieś na słońcu, tak żeby było wystawione to na działanie promieni słonecznych. Taka nalewka, w zasadzie intrakt, pomoże nam pozbyć się problemów, jeżeli mamy chorą wątrobę, problemy z woreczkiem żółciowym, problemy z przewodem, w zasadzie jeżeli mamy problem z trawieniem, to wtedy właśnie taka nalewka w dawce około 30 kropli 2-3 razy dziennie nam pomoże. Ale nie tylko, bo ma działanie również, pomaga nam podczas depresji, stanów nerwowych, lękowych, wycisza, przywraca chęć do życia i przynosi coś w rodzaju radości i euforii, więc na zimę jak znalazł. Przy czym w zasadzie możemy stosować to od końca października, październik, listopad do lutego, marca, ponieważ nie możemy wystawiać się na działanie promieni słonecznych, zażywając właśnie taką nalewkę, czy stosując na przykład olej z kwiatu dziurawca, ponieważ może wystąpić reakcja alergiczna i to dość silna, która będzie podrażniać naszą skórę. Więc o tym trzeba pamiętać. Ale również taka nalewka, intrakt, który sobie przecedzimy, potem damy do jakiejś ciemnej butelki. Oczywiście w szafce musi być przechowywany w suchym, chłodnym miejscu.
Jest pomocny również przy ciężkich egzemach, po poparzeniach na przykład, jeżeli się oblejecie olejem gorącym albo czymś gorącym, wodą wrzącą, no to wtedy właśnie czy olej, czy właśnie rozcieńczona nalewka pomoże uśmierzyć ból i zasuszyć tą ranę. Również w przypadku łuszczycy albo innych atopowych stanów zapalnych nam pomoże rozwiązać ten problem taka nalewka. Więc warto sobie zrobić zapas na zimę. Z mojej strony to było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.